Cześć, z tej strony Maciej Transalp. Dzisiaj na warsztat trafia K T M Adventure trzysta dziewięćdziesiąt. Dzisiaj, w ten upalny poranek, rozważam takie niefilozoficzne pytanie, czy zmienić swojego K L R-a na tego oto pięknego, albo i niepięknego K T M A trzysta dziewięćdziesiąt. Mój K L R jest w wspaniałym stanie, w-, dobrze utrzymany, ale on jest ciężki, duży i przyjemniej mi się jeździ tym K T M-em. A chyba to jest najważniejsze. K L R jest solidniejszy. Wszystko w nim jest solidniejsze. Każdy element, miejsce, gdzie byśmy nie dotknęli ramy, spawy, rurki, wszystko jest grubsze, solidniejsze, śruby są większe, podnóżki są grubsze, dźwignie są większe, cięższe. Wszystko jest ciężkie i wielkie. Trwałe przy tym. Ogromne gmole i tak dalej, i tak dalej. W tym motocyklu wszystko jest takie troszeczkę delikatne. Mimo to, co się liczy? Co się bardziej liczy? Nie wiem. Z czym ten motocykl można porównać? Owszem, za te pieniądze możesz sobie kupić kilkuletnią maszynę większej klasy. I zastanowiłbym się, czy Yamaha Tenere sześćset sześćdziesiąt, a może Tenere siedemset, a może jakiś Transalp siedemset, to nie byłyby lepsze motocykle. Natomiast jeśli no ja właśnie przymierzałbym się, żeby jednak kupić sobie nowy motocykl albo prawie nowy motocykl, to wziąłbym pod uwagę cztery motocykle, a w szczególności dwa. Royal Enfield Himalayan, B M W G S trzysta dziesięć, Honda C R F trzysta Rally i właśnie ten K T M trzysta dziewięćdziesiąt Adventure. I te dwa ostatnie najbardziej biorę pod uwagę. Wydaje mi się, że tak, Honda jest świetna, lepsza w teren i w ogóle jej wygląd bardziej mi się podoba. Jednak uniwersalność motocykla i kwestia jazdy po drogach asfaltowych, po jakichś drogach szybkiego ruchu, ogólnej turystyki dalszej i bliższej, wypada na korzyść Adventure'a, jest bardziej uniwersalny, można po prostu z większą przyjemnością podróżować, a przecież większą część dróg w Europie mamy jednak Jako drogi asfaltowe, są to często drogi szybkiego ruchu, czy nawet autostrady i myślę, że, że tym motocyklem w takich warunkach byłoby lepiej niż tą C R F-ką, której, jak pamiętacie, mówiłem, że właśnie nawet licznik oszukuje i przelotowe sto dziesięć okazuje się setką, to tutaj mamy spokojnie przelotowe sto dwadzieścia. Dwa tryby jazdy. Hmm, Można wyłączyć A B S i kontrolę trakcji. Co mi się nie podoba. Więc tak, w porównaniu do K L R-a jest mały i trudno zmieścić się tutaj dwóm osobom. Jest troszeczkę niższy i ogólnie jego wygląd nie jest bardzo atrakcyjny. O ile te większe K T M-y, Adventure'y wyglądają całkiem sympatycznie, to w sytuacji takiego małego, no ten wygląd nie jest jakimś urzekającym, powiedziałbym. Do tego stopnia, że nawet ten o kilka lat starszy K L R wydaje mi się, że jako Adventure wygląda ciekawiej. Poza tym właśnie, tak jak mówię, możliwości załadunkowe tutaj na Kawasaki są o wiele lepsze. No i tak, ja tutaj mam gmole solidne w tym swoim motocyklu, w tej lokomotywie i taką oto solidną osłonę, która jest oczywiście akcesoryjna. Natomiast w tym motocyklu podobno osłona jest bardzo, bardzo słaba, ale tu już chyba tłumik. Bardzo śmieszny i również ten tłumik nie ma dobrego brzmienia. Jest bardzo mały, śmieszny, śmiesznie wygląda. Nie ma dobrego brzmienia przy takich niskich prędkościach. Przy dużych prędkościach odczucia kierowcy są dobre. Już nie słychać go całkiem fajnie. Natomiast jak się tak odpali na postoju, to ten tłumik brzmi dość śmiesznie. I dźwięk K L R-a. To akurat też mi owiewka od wczoraj troszeczkę stuka. Wcześniej tak nie było. Jakaś śrubka się obluzowała. Może akurat nie będzie stukać. O, co jest?
Gaźnikowiec potrafi sobie piachnąć. Sam motocykl sięga mi tutaj do biodra, a ten? Nie, no ten jednak jest niższy. Dobre pięć centymetrów, siedem centymetrów niższy. Chociaż też przy moich stu siedemdziesięciu pięciu centymetrach to też na ten motocykl nie jest aż tak łatwo, e, wsiadać bez użycia stopki. No, jestem w stanie na niego wsiąść bez stopki, ale nie zawsze. Jak jest krzywy teren i też tak nie stoję całkiem pełną stopą. Na K L R-ze też tak można powiedzieć, że na palcach. No ale jednak K L R jest trochę wyższy. Też jest tłumik trochę śmieszny. Z taką dziurką. No ale tutaj tak. Cały tłumik czarny. Motocykl ma swoje lata, dwa tysiące piętnasty rok. I korozji na nim w ogóle nie ma. Na tłumiku, na katalizatorze, czy czymś tam. Tutaj na zacisku, na stopkach. Tu w ogóle wszystko bardzo ładnie wygląda. No jakość wykonania tego K L R-a nie jest zła. A tutaj tak, już takie jest. Zaśniedziałe. To w ogóle jest z drugiej strony zardzewiałe ta puszka. Mm, są głosy, że motocykl w ogóle jest wadliwy i wiele w nim jest różnych wad, e, fabrycznych, konstrukcyjnych, ale na ile to są prawdziwe, sprawdzone informacje, a na ile to jest antyreklama kogoś, komu zależy, żeby sprzedawały się motocykle innych marek, tego już naprawdę nie wiem. W porównaniu do konkurencji jest to zaawansowany elektronicznie motocykl, e, dość zwinny i te swoje czterdzieści cztery konie porównałbym do czterdziestu ośmiu koni takiego motocykla, który miałem jeszcze rok temu, e, mianowicie Pegaso, Aprilia Pegaso Strada sześćset sześćdziesiąt z silnikiem Yamahy sześćset sześćdziesiąt, X T sześćset sześćdziesiąt i Tenery sześćset sześćdziesiąt. I właśnie te, ta Aprilia z silnikiem Yamahy była czymś gabarytowo podobnym i podobne były, powiedziałbym, wrażenia z jazdy. E, mniej zaawansowany elektronicznie motocykl, może Nie pamiętam, chyba odrobinę cięższy, o jakieś dziesięć kilogramów cięższy wydaje mi się, ale niewiele. Podobnej wysokości kanapa, może trochę niższa nawet była tam kanapa. Podobnie twarda bym powiedział. Kanapa też nie jest zaletą, nie jest jakaś bardzo miękka i wygodna. I właśnie też dość dobre hamulce i odlewane felgi, więc... Wieczorem odbyłem podróż w nieznane i było niesamowicie. Pojechałem na drugi brzeg Wisły, a mieszkam nad samą Wisłą. Żeby to zrobić, musiałem przemierzyć dziesiątki kilometrów od jednego mostu do drugiego mostu, ale było warto. Przedostałem się do samej Wisły przez pola i łąki. Był piasek, było błoto, doły i góry. I tym motocyklem było to możliwe, a nawet przyjemne. Niemniej, a może nawet bardziej miłe, było jednak dynamiczne wracanie przez wąskie, kręte odcinki wzdłuż Wisły, jak również szybkie trasy, jak wiecznie remontowana S siedem i wiecznie zatiżona sześćdziesiątka dwójka. Byłem jednak tak szczęśliwy, że mimo egipskich ciemności, które panowały po moim powrocie, od razu wskoczyłem do basenu. Do tego bym wspomniał to śmieszne spalanie. Właśnie w konfrontacji z moim K L R-em spalanie na poziomie trzy i pół litra wypada więcej niż korzystnie. Może tej mocy ma mało, bo to jest te czterdzieści trzy konie i trzydzieści siedem niutonometrów to jest niewiele, ale oddaje ją tak płynnie, że do stu kilometrów na godzinę, nawet do stu trzydziestu, jedzie się po prostu bardzo sprawnie. Niska masa, zwrotność, poczucie idealnego zgrania z bajkiem. Ostre heble, wygląd trochę taki mały, szczupły, chudy, ale obudź się. Czy wygląd jest najważniejszy? Poza tym sylwetka może się podobać. E, zwłaszcza patrząc z boku czy z przodu. Jest podobny do starszych braci, ale sprawia wrażenie takiego niedożywionego, chudego, e, najmłodszego kajtka w rodzinie. E, no fajny, fajny. Natomiast e, na pewno w terenie trzeba go wyczuć. E, jak dobrze, jest dobrze, dopóki jedziesz. Jeśli jedziesz w jakimś terenie, w jakimś średnim terenie, po szutrach, w ogóle nie ma problemu, świetnie się prowadzi. Natomiast jak staniesz w piasku albo w błocie, To może być tak, że zgaśnie. Mam nadzieję, że to jest kwestia wyczucia motocykla. Dodajesz więcej gazu, bo też tak zauważyłem, tak mi się wydaje, że to jest jednak kwestia wyczucia motocykla. Dodajesz więcej gazu, dużo więcej gazu i wtedy jakoś y, przejedziesz. Natomiast to właśnie ten silnik wysokoobrotowy nie ciągnie od samego dołu i w jakimś tam piasku, y, glinie, błocie można się y, szybko zakopać i po prostu silnik może zgasnąć. Jest to troszeczkę irytujące. Jak się mieszka tak jak ja i nie ma się drogi asfaltowej do domu, ani nawet dobrze utwardzonej, co akurat być powinno, no to trzeba mieć jakiś motocykl, którym da się przejechać w terenie. Najlepiej motocykl uniwersalny, którym pojedziesz do pracy, do szkoły, do dentysty, a jednocześnie dojedziesz do domu w każdych warunkach. No tak właśnie, przeprowadzając się na wieś, zacząłem interesować się pojazdami terenowymi, samochodami i motocyklami. No i typu adventure w tym przypadku, bo są bardzo uniwersalne. Te opony naprawdę się świetnie spisują. Zresztą mam te same opony w K L R-ze, tylko że tam oczywiście mam inne rozmiary kół i koła są szprychowane. Oryginalnie na tych oponach wychodzi ten motocykl. Tłumik. Bez komentarza, wszyscy wiedzą, katalizator, wszyscy znają ten temat. Ten amortyzator. No, podobno bardzo cienki jest. Ta rurka jest cienka w środku, ale działa, nie wylał się. Póki co przy ośmiu tysiącach przebiegu, chociaż różne tu słyszałem opinie, już przy niewielkich przebiegach różne awarie się ludziom przytrafiały. Pękanie owiewek, Awaria akumulatora i tak dalej, i tak dalej. Jakieś tam problemy z korkiem do spuszczania oleju. No na pewno fajniejsze byłyby szprychowane. Koszt zakupu jest bardzo duży. Osłona jest podobno bardzo delikatna, ale można kupić akcesoryjną. Hamulce ByBre dobrze działają. Nie rozwijam tematu, każdy wie, o co chodzi z tym ByBre. Regulacja, pełna regulacja przedniego zawieszenia. No w teren jakieś modyfikacje właśnie w tylnym zawieszeniu i, i tej osłony pod silnik. Do zwykłej jazdy po szosie modyfikacja szyby, która jest bardzo niska i po prostu sprawia wrażenie, jakby w ogóle jej nie było. No ale wrażenia z jazdy. Wrażenia z jazdy i ta uniwersalność, lekkość. Hmm, masę, tej masy w ogóle nie czuć tych stu pięćdziesięciu dziewięciu kilogramów. Środek ciężkości przesunięty ku dołowi do tego stopnia, że na szosie po prostu jeździ się rewelacyjnie. Masa wydaje się tak niska, że łatwiej się tym jeździ niż C R F-ką. Jeśli chodzi o sprzęgło, gaz, hamulec działają perfekcyjnie. Oczywiście ten quick shifter mnie ciekawi i może chciałbym mieć taki quick shifter w tym motocyklu. Ciekawy jestem, jak to by było. Natomiast da się wiele. Kanapa dla mnie trochę twarda. No ale przecież można ją zmodyfikować. Lusterka dla mnie trochę małe. Trochę. Może to kwestia przyzwyczajenia. No i teraz tak. Teraz ten motocykl kosztował powyżej trzydziestu tysięcy. Rok temu czy dwa lata temu. Teraz ze względu na kurs złotówki importerzy reklamują się, że, że można ten motocykl kupić często za jakieś dwadzieścia dziewięć tysięcy złotych, nowy. Za używane ludzie chcą po dwadzieścia pięć, więc wolałbym nowy. Powiedzmy, że za dwadzieścia dwa bym się zastanowił, jakby był w ładnym stanie.
Mówię, po niewielkich modyfikacjach wydaje mi się, że dla mnie byłby to naprawdę niezły wybór jednak. Takim motocyklem można pojechać do Chorwacji, można pojechać do Rumunii, można pojechać w jakiś lekki teren nad Wisłę, no i na pewno można jeździć po szutrach. Jeśli chodzi o składanie się w zakręty, jest super. Naprawdę dynamika i prowadzenie tego motocykla jest rewelacyjne. Rewelacyjne do pewnej prędkości, no bo ta moc jest właśnie tak oddawana, że odczuwa się ją tylko do, do pewnej niewielkiej prędkości. Później wiadomo, kiedy się przekracza, a kiedy nie. Jedzie się dziewięćdziesiąt, ale, czy sto, ale jak się wyprzedza jakąś ciężarówkę, to przez chwilę ma się znacznie więcej. No to do tego w zupełności wystarcza i do jakiegoś poruszania się po drogach szybkiego ruchu, nawet z prędkością przelotową sto trzydzieści. Dałoby się. No i przede wszystkim bardzo fajnie, że ten motocykl tak właśnie skutecznie się wyhamowuje. To mi się bardzo podoba. Kierownica jest nie taka wielka.